Ok. Cześć wszystkim. W dzisiejszych zajęciach nauczymy się wyciągania całości. Przygotowałem tu parę przykładów. No to spróbujmy je zrobić. Ok, przykład A. Mamy siedem drugich. Wyciąganie całości polega na tym, że zadajemy sobie pytanie, ile tych dolnej, dolnych liczb zmieści się w jednej górnej liczbie, czyli ile mianowników zmieści się w jednym liczniku. W tym przypadku ile zmieści się dwójek w jednej siódemce. No to skoro mamy dwa razy trzy to jest sześć, a dwa razy cztery to jest osiem. No to widzimy, że tutaj cztery dwójki dają nam osiem, no to to jest za dużo, tak, o jeden. Tutaj dają nam sześć, to jest w porządku, tak, czyli widzimy, że mm, zmieszcza się trzy dwójeczki, więc piszemy sobie dużą trójkę, przepisujemy kreskę ułamkową i przepisujemy mianownik, czyli dwa. Ok, i co u góry? U góry będziemy pisać to, że jak wyszło nam tutaj sześć, to sześć to siedem odjąć sześć, czyli ile brakuje nam do siódemki? To jest jeden, czyli wpisujemy sobie jeden. Dobra. Kolejny przykład, mamy trzydzieści dwie trzecie, no to tu jest ta sama zasada, tak? Czyli hmm, ile może się zmieścić? No to wiemy, że trzy razy dziesięć to jest trzydzieści, a trzy razy jedenaście to jest trzydzieści trzy. No, ma nam wyjść coś mniej niż trzydzieści dwa, bądź no może być też równe. No to tu jest za dużo, tu jest w porządku, czyli zmieści, zmieściły się u nas trzy dziesiątki. To piszemy trzy całe, kreska ułamkowa, mianownik przepisujemy, no i ile brakuje z trzydziestu do trzydziestu dwóch? Brakuje dwa, dwa reszty, dwie reszty. Ok, mamy kolejny przykład, piętnaście trzecich. No to tutaj już próbujemy może walczyć w pamięci. Spróbujmy trzy razy cztery to jest dwanaście, spróbujmy więcej, trzy razy pięć to jest piętnaście. Ok, trzy razy pięć to jest piętnaście i akurat tutaj mm, reszty już nie trzeba, gdyż wyszło nam idealnie piętnaście, tak? Czyli nie, z piętnastki do piętnastki jest zero reszty. Czyli mamy tak, pięć całych, kreska ułamkowa, przepisujemy sobie mianownik i zero, tylko że tak się nie pisze w matematyce. Nie piszemy coś, czegoś takiego jak zero trzecich czy zero jakikolwiek. Po prostu wystarczy nam sama całość, czyli pięć całych. Ok. Mamy teraz kolejny przykład. sto trzy dziesiąte.
sto trzy dziesiąte. No tutaj już trzeba trochę się mm, zastanowić i można dojść do takich obliczeń, że dziesięć razy dziesięć to jest sto, tak? No to tu już mamy, że zmieści się dziesięć całych. Kreska ułamkowa, przepisujemy mianownik, no i ile ze stówki do stu trzech brakuje nam? No, brakuje nam jeszcze trzy reszty. I tak zostawiamy. E, ok, mamy przykład E, siedem ósmych. No, ile zmieści się ósemek w siódemce? No, tutaj jak patrzymy sobie, no, zawsze wychodziła nam górna liczba większa. E, czyli licznik musi być większy niż mianownik, aby móc w ogóle mu mówić o wyciąganiu całości. W tym przypadku mamy tak, że jest na odwrót. Licznik jest i mniejszy od mianownika, więc no tutaj nic nie zrobimy. Tutaj nie da się wyciągnąć całości, po prostu siedem ósmych, ósmych tak zostawiamy. I mamy jeszcze jeden przykład, co zrobić, gdy mamy ułamek mieszany, czyli mamy już jakieś całości, trzy całe. No to tutaj jest ta sama droga, czyli wyciągamy całości z części ułamkowej, czyli dwanaście piątych. No tutaj zróbmy sobie pod spodem dwanaście piątych, no to tutaj wiemy, że zmieścimy dwie całe, no i to jest dziesięć, dwa razy pięć to dziesięć, no i z dziesiątki do dwunastki no brakuje nam dwa, to piszemy sobie dwie reszty i mianownik przepisujemy. Tak, ale nie, nie zapisujemy tego tutaj, tylko widzimy, że mamy jeszcze trzy całe, więc trzeba to, tę dużą dwójkę dodać do tej dużej trójki, te całości sobie zsumować, czyli mamy pięć całych, no i dopiero mamy dwie piąte. To tyle, dzięki.